No i jesteśmy w kolejnym filmiku, tym razem mega zestaw startowy, trzeci mój mega zestaw startowy oczywiście, już tak jak Wam mówiłem, mamy tu zestaw, yy, zestaw yy, Rodriguezów, także dwa Rodriguezy czekają tutaj na, yy, mam nadzieję, nie trzeciego Rodrigueza, tylko tym razem na, na, na super kartę yy, Wojtka Szczęsnego. Tutaj yy, z tego drugiego mega zestawu startowego trafiłem taką limitkę, skokę. Tutaj daję od razu, proszę bardzo, kodzik dla tych, którzy zbierają. To dajemy kodzik, no i otwieramy, otwieramy i mamy nadzieję, że będzie tym razem to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli nasza kolekcja za chwilę zrobi się kompletna i dojdzie mi wreszcie karta, którą chcę, to saszetka. No niestety, zobaczcie, <laughs> nie mam szczęścia. Trzecia karta Rodrigueza, tak więc pech. Rodriguez ma już dwóch braci i do tego oczywiście, no nie jestem zadowolony. Zaraz zobaczymy jeszcze jaka karta limitowana. Karta limitowana Philipp Lahm. Philipp Lahm, od razu daję, proszę, kodzik. Tak więc no nie jest za ciekawie. Nie, nie, nie jestem szczęśliwy. Ale no trudno. Będziemy, może się wymienimy z kimś, bo wiem, że też niektórzy znowu trafiali odwrotnie, że Szczęsnego, a nie mają Rodrigueza, to może się tutaj z kimś wymienimy. A tymczasem y, zrobimy sobie tutaj, otworzymy sobie y, te saszetki. Może tutaj coś nam się, nam to wynagrodzi i będzie jakiś lepszy strzał, jakieś lepsze karty. Ci, co oglądają moje wszystkie filmiki, to na pewno widzieli przed chwilą, yy, dawałem yy, filmiki z zakupów, jakie dzisiaj mi się udało zrobić. Bardzo fajny, myślę, pomocny dla każdego yy, filmik, gdzie pokazuję te wszystkie rzeczy, które dzisiaj kupiłem. No i już jedziemy. Karty bazowe. Tutaj mamy Master.
I mamy kartę Defensive Rock Chiellini z Juventusu. Tak więc dosyć fajna karta. Defensive Rock i Master Stardridge. Idziemy następną saszetką. Zobaczymy, co tym razem trafimy. Oczywiście najbardziej karty Polaków mnie interesują. Master Snyder i mamy super kartę Expert Xabi Alonso. Super, więc trafienie Xabi Alonso. Jeśli ktoś zbiera kody, to proszę bardzo. Kodzik z eksperta. Tak więc yy, bardzo fajna karta. Ładne są te eksperty, podobne trochę do Double Trouble. Yy, tak więc to już nie jest tak najgorzej. Ostatnio, wczoraj otwierałem yy, saszetki euro, to miałem tragiczne, tragiczne, no, na siedem saszetek nic kompletnie się nie trafiło. Kompletny shit. Tak więc tutaj już nie jest tak źle. Nie mam jeszcze Milika. Master, Borussia Dortmund, Mario Reus. I proszę bardzo, kodzik do Mastera, jeśli ktoś chce. I mamy kolejną kartę Defensive Rock, Pablo Zabaleta z Manchesteru City. Też fajna karta, jeśli ktoś chce, proszę kodzik Zabaleta Manchester. I jeszcze jedną saszetkę otworzę. No trochę jestem przygaszony, bo niestety nie trafiłem, nie trafiłem Wojtka Szczęsnego. Tak więc trochę lipa. Będę musiał, będę musiał coś jeszcze tu z tym zaradzić, no bo niestety, tak jak jako kolekcjoner głównie Polaków w, na kartach z, w zagranicznych klubach, to, to niestety nie mam szczęścia. Bonucci, Tyson, Boateng i mamy fans favorit Dominguez z Olympiakos, z, Olim-, z Olympiakosu Pireus, fans favorit. No to już średnia saszetka. Tak więc yy, widzieliście mniej więcej, co mi się tutaj udało trafić. Tak jak mówię, Jakiegoś tam super szału nie było, ale, ale tych kil-, kilka kart fajnych jest. Tak więc zapraszam do oglądania mo-, moich kolejnych filmików. Nie wiem, być może jeszcze y, zrobię sobie mega zestawik startowy, jeszcze jeden, bo tak jak widzicie, no, no, no lipa, no niestety nie mam szczęścia. Mam tutaj zestaw y, <laughs> Rodriguezów, trzech, trzech Rodriguezów w tej chwili. Tak więc y, nic tutaj do przodu nie poszedłem z kolekcją. Kilka kart y, z tych, które tutaj otwierałem, nie miałem, także przydadzą się na pewno do uzupełnienia kolekcji. No ale najważniejsze, co mi było potrzebne, nie trafiło mi się. Tak więc y, kończę już trzecią część. To była trzecia część tych filmików o unboxingach. Oczywiście zapraszam, zapraszam wszystkich do lajkowania filmiku y, z zakupów y, na moim fanpage'u. Fa-, y, linki będą pod, pod filmikami i na tym fanpage'u będę rozdawał karty dla dwóch, może trzech osób. Zrobi-, zobaczymy. Y, wyślę, wyślę im te karty w prezencie. To są karty Prism. Y, to są karty Prism, y, z, z ligi N B A z super koszykarzami. Jeśli ktoś jest tym zainteresowany, jeśli będziecie chcieli, to, to wylosuję, y, może dwa, trzy takie zestawy i, i będziecie mogli te karty otrzymać ode mnie i od sklepiku Bobster, y, do którego, y, Bobster Card Words, y, do którego link też będzie tutaj pod filmikami. Jeśli ktoś tam chce sobie kupić jakieś akcesoria do kart, to, to zapraszam do tego sklepiku, bo mają dobre ceny. Nie wiem jak z dostępnością, bo, bo, bo przez to, że mają dobre ceny, to też, y, jak coś się pojawia, to też dosyć szybko znika, ale na pewno coś tam jest. Mają bardzo dużo saszetek, y, i boksów, można tam kupić co się tylko chce, choć głównie z, z ligi N B A. Także jeśli jesteście tym zainteresowani, to zapraszam. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.